Pierwsze na myśl dla mnie przyszło języki, czyli że w polskiej szkole są bardzo silne języki, czyli jak ukończysz polską szkołę, to umiesz automatycznie cztery języki przynajmniej.
Chyba największy plus to to, że wiem dużo języków i to, że wiem polski, jest bardzo dla mnie teraz pożyteczne w mojej nauce, co teraz studiuję.
I byłem teraz we Włoszech i jak mówiłem, że znam polski, rosyjski, litewski, ileś tam angielskiego, no i teraz też znam i włoski, no to wszyscy tak po prostu otwierali buzię i mówili wow.
Religia nauczyła mnie szanować tradycje i obyczaje polskie. Pochodzę z polskiej rodziny, to uważam, że to jest wielki plus.
Daje postawę polskości i w ogóle patriotyczną. Nie jest to taka skrajna patriotyczność, po prostu jakby miłość jakaś tam do swojego kraju.
Naprawdę poczułem się częścią mniejszości i mogłem żyć także tymi korzeniami, tymi tradycjami, którymi żyli moje dziadkowie i pradziadkowie, czyli tradycje polskie.
Polska szkoła na Litwie pomaga zachować tożsamość narodową, jednocześnie kształtując szacunek do innych narodowości i innych kultur.
Ty automatycznie jesteś w dwóch kulturach. W szkole jesteś w kulturze polskiej, czyli wszyscy ludzie są Polakami, a jak wychodzisz na ulicę, jesteś w Litwie. <laughs>
Dzięki polskiej szkole tańczyłam w zespole ludowym polskim i dlatego miałam dużo wyjazdów do Polski na różne festiwale i to mnie dało bardzo dużo doświadczenia.
Poznawanie ojczystego języka, literatury przede wszystkim, to, że mamy taką możliwość ją poznawać, chociaż żyjemy w Litwie.
Jestem zdania, że polskie dziecko powinno uczyć się w polskiej szkole.
Jeżeli uczyłabym się w litewskiej szkole, to po pierwsze czułabym się w ogóle inaczej, ponieważ no, tamte społeczeństwo wiedziałoby, że jestem Polką i nie byłoby to dla nich bardzo pozytywną cechą.
Znaczy, szkoła nas uczy chyba tego, czego w domu nie zdążają nauczyć rodzice, że może w domu bardziej uczą tej kultury, tego zachowania się, a w szkole, no jak Jowita już mówiła, że poznajemy literaturę polską, mamy dużo przyjaciół, mamy możliwość wyjechać do Polski na jakieś wyjazdy, na wycieczki.
<laughs> Dała dla mnie wykształcenie, w końcu dyplom i tak dalej.